Sześć zasad, które sprawią, że ludzie będą cię lubić. Według Dale'a Carnegie'a w książce Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi. Zasada pierwsza. Okazuj ludziom szczere zainteresowanie. Zasada druga. Uśmiechaj się. Zasada trzecia. Pamiętaj, że własne nazwisko to dla człowieka najsłodsze i najważniejsze spośród wszystkich słów świata. Zasada czwarta. Bądź dobrym słuchaczem. Zachęcaj rozmówcę, aby mówił o sobie samym. Zasada piąta. Mów o tym, co interesuje twojego rozmówcę. Zasada szósta. Spraw, aby twój rozmówca poczuł się ważny i zrób to szczerze.